Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj będziemy oglądać razem wspólnie ty i ja kuptasków.
Chciałem zgłosić ataki D DoS na mój komputer i na mój internet.
Oj, takie urwi bądźcie. Takie nieudane papcie.
Mor for helvede. Du må da ikke gå på stream.
Jeżeli ten odcinek się wam spodoba i chcecie kolejny, to mam złą wiadomość, bo go już nie będzie. Praktycznie na każdej wpadce już kolejną, którą znajduję, ktoś pokazuje dupę lub cycki. Nie jestem zainteresowany takim materiałem i takim contentem, ale możecie subskrybować, ponieważ kradnę inny content do swoich filmików, który możecie razem ze mną obejrzeć. Jak na razie chodź. Boxdel w szoku. Rzucili mu petardy do domu, ale smutno, że ktoś chciał go zamordować.
Król ci skacze, jak wjeżdżają ci na chatę. Kopnij donate, facet, będą znów mieli na flachę.
Ty, ktoś petardy mi rzucił.
Ale jaja, jak to się wydarzyło? Czajcie, że wam ktoś rzuca petardy i wam podpala dom i umieracie? Mogłoby się tak wydarzyć. A to tylko byłby Mateusz Chmielarek, który chciał zrobić pranka na YouTube'a. Michał jest poważny, jest wściekły.
Dobra, mordki, bo coś się od śmiesznego. Nie wiadomo kto, ale pewnie jakieś dzieciaki kurwa strzelały.
Strasznie źle się stało.
Petardy, kurwa, pikolaki bane. Jeszcze kurwa się sypią.
Jak on jest wściekły, prawie go zamordowano. Ja to nie podkupuję, w sensie to jest okropne, ale ktoś poszedł, znalazł jego dom i rzucił tam petardy. Ciekawe uniwersum. Lurę przypadkiem uderza wrota w kracie. O Boże, w sensie, że w jaja, ale ubaw opachy. Nie wierzę, że to się wydarzyło. A ona zbierała na mikrofon to podrywów osiemset złotych i zebrała tysiąc dwieście. No to poleci z tysiąc sto na waciki. Mama krzyczy dla Klaudusiek. O Boże, czajcie, jesteście streamerem, ale mieszkacie z mamą.
To mi się kojarzy z tym. Z, y, Ej, nie mogę wyciszyć mikrofonu, więc nic nie mów, co?
To jest podwójny stream.
Ile pies był na, ile pies był na dworze?
dwadzieścia minut? Ej, nie drzyj się!
Wy się nie drzyjcie, bo tutaj głośno mi.
Sam jesteś wyłączenie prądu. No nie drzyj się! No świetnie!
Jak słodko. Ja bym chciał, żeby mi mama podczas nagrywania znowu groziła, że mi wyłączy prąd. Miało się tak.
Ja pierdzielę! Drobi się w domu!
Też tak zawsze mam.
Ale podoba mi się to nieudolne zrobienie z tego żartu. Mama jest wściekła, to nie są kawały.
Czekaj!
O!
Ja pierdzielę!
Pra- prawdziwe...
Nawet się wyciszyć nie mogę!
Patrzcie, teraz się śmieje, ale przed chwilą była też wściekła.
Czekaj!
Ludzie to zwierzęta. Uważajcie na ludzi. D J Palasite całuje się z chłopakiem i łapie go za penisa. Gdzie jest moja herbatka?
Czemu się nie pokaże?
No i dał mu buziaka. Multimedia ktoś podgłośnił. No buziak to buziak, na chuj temat. A i jeszcze go łapie za penisa. A to może ta ciekawsza część teraz będzie.
Chcieliście...
Nie, nie, stary, nie. Nie.
Nie, po prostu go odepchnął. Popycha go, dotykając jego dolnej części brzucha. Ale taki tytuł pewnie by nie złapał wyświetleń. Całych trzech tysięcy. Zwariowanie Marcin dzwoni na policję podczas live. Cudowny, bardzo mi się podoba ta nazwa.
No, ona nie powiedzieć dokładnie, żeby nie było.
Y, że tak, że on wykonuje na tobie ataki DDoS y, i po, podaj po prostu, że on to robi na transmisji live, nie? A ja już, po, a ja już pobieram tego streama, nie? A w sumie, w sumie to jest nagrywane, nie?
Dobra.
To jest w sumie nagrywane, więc ja to mam na streamie, co nie?
Chłopaki chcą zrobić operację dzwonienie na posterunek policji, ponieważ ktoś kogoś <laughs> dedosuje. DDoS to jest to, że pingujesz bardzo mocno kogoś router, wyłączając go tak naprawdę, w sensie zmuszając go do e, force restart.
sto dwanaście, o sto dwanaście właśnie tego!
Już.
Dzwonię na sto dwanaście i powiedz na ratunek.
Na ratunek sto dwanaście było.
On to robi. Został podpuszczony przez kolegów i dzwoni na, na sto dwanaście. Jezu, ale, ale stres, ale emocje, ale mi teraz dopaminy podskoczy.
Halo, dzień dobry. Chciałem zgłosić ataki DDoS na mój komputer i na mój internet.
On to powiedział.
Mm, Dobrze się czuję.
No to ewentualnie na komisariat zapraszam z tą sprawą.
Dobrze. Dobrze. Aha, słyszeliście to?
Czemu ja tylko nie wziąłem do Traratula w ogóle? Co to się wydarzyło? Koledzy się odpalili, że dzwonimy na policję. A tak oblała ciepłym moczem. Biedne chłopaki, rip in pepperoni. Kocha dostaje jajkiem na łeb. Dlaczego musimy mieć w tych wpadkach zawsze coś z naprawdę przykrej historii tego YouTube'a? Wiecie co? Nawet nie będę oglądał do puenty, bo pewnie dostaje jajkiem, mówi oła, boli mnie, dostałem jajkiem. I śmieszny shot, śmiejmy się z tego. Chodźmy na zagraniczny YouTube. Pokażę wam prawdziwe shoty. <laughs> Na przykład <laughs> robisz live'a z Apexa, Gamer Girl i robisz sobie zdjęcie dupy. Co jest w ogóle? Dlaczego? Powiedz, why? Why would you do that? Kur... I zdziwiona, przecież wszyscy, co? Wszyscy na żywo widzą, jak robię sobie zdjęcie dupy, ale zaskoczonko. Ludzie są głupi.
Like everyone slowly loosens the the cap, the little cork here, and then puts it right up to their eye.
Okej, to też się do dobrze nie skończy. W sensie... I co, pewnie w oko, tak?
You know, it's like Russian roulette, but with with bottles.
Oh my god! Oh! Ja się przestraszyłem, że mu mózg rozwaliło na pół. Jeszcze on w ogóle o tym mówił, że to się dzieje i ludzie tak robią i mu to się wydarzyło. Proszę o napisy, Piotrek, dziękuję. Podwyżka incoming. Jezu, biedny. Ha, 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 jak śmiesznie, bo mnie oblało. Się po prostu otwiera, po ludzku, nie wstrząsa. Tyler pokazuje swój obiad. Piękny obiad. Ma makaron z serem i kurczak ser. <laughs> Jak płaczę. O, o Jezu. Ojeju, nie wiedziałem, że z tego się zrobi takie Try to Love. I ten szczery płacz. To się nie nazywa wpadka, tylko tragedia narodowa.
Yo, thank you for the sub. Uh, this a robbery. Oh, what's poppin'? Can I get a bite of chicken? Yeah, they got some rice. I like your chicken though.
To było złote. Animal abuse. No co wy gadacie?
You're a good boy.
Czemu?
You're a good boy.
Czemu dusisz kota?
<laughs> Um,
Co jest?
You're a good boy. I'm just teaching him who's the boss.
<gasps> No!
I'm just teaching him who's the boss.
Leave Winston alone!
I'm just showing him who's the boss. That's all.
That's not what you...
Ja tylko pokazuję, kto tu jest szefem. Nemo! Ja mu pokazuję tylko, kto jest szefem. Pokazuję tylko, kto tu jest... Nie, dobra, ale bez jaj, co tu się dzieje w ogóle? Czemu ona dusi kota?
I thought it is because you're asserting dominance over them.
No! Cats aren't pack animals!
I that, <laughs> I, I'm asserting my dominance.
You don't assert... No! That's not what you do!
On go strasznie tak mocno trzyma za gardło, masakra.
Then how is he gonna know that I'm the boss?
Co jest w ogóle? Jak zakończyć swoją karierę? Może będę znęcał się nad kotem na swoim filmie. W sensie na live tutaj w tym przypadku. Koty są do kochania, a jak cię zaatakują, to dlatego, że po prostu w miejscu przytulałeś lub głaskałeś, masz tam nie głaskać, to jest dla ciebie lekcja, a nie, że masz się potem mścić. Koty po prostu jak się kurwią, to się wkurwią, no.
Thank you for the support, man.
Co ty masz tam za kulę w ogóle? Co tu się tam dzieje? Co? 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 Co jest? On ma kulę w ogóle tą, co się w klubach zakłada, ma w ogóle słup, który właśnie się nazywa. <laughs> Jezu. On je pizza, ten pies.
In the arms of the angel. Hi, I'm Sarah McLachlan. Every day, innocent animals are neglected.
To jest prawdziwe znęcanie się nad zwierzętami.
Wait, what's that? Ooh. Shit. Okay, uh... Mitä vittua?
Czemu?
No!
I to dopiero zauważył, że jego dziewczyna się rozebrała. Why? Kurczę! Dlaczego? Czat mówi, rozbierz się i ty się rozbierasz. Streamerka zapomina o swojej historii przeglądania. Okej, czyli ona tu pisze coś i wyjdzie, że co? Dziewczyny też oglądają filmy dla dorosłych? Że co? Myślałem, że ja, Adaś dwanaście lat, jako jedyny oglądam filmy dla dorosłych. Okej, jakby bez kontekstu mamy live'a, oczywiście. No tak, no, no, o, oczywiście, że tak.
No jasne. No, no tak. Właśnie tak, tak się dzieje na świecie, tak? Tak ludzie robią na live'ach, po czym dostają bana i mają Pikachu. Dlaczego?
Nick, may I ask what job you've learned? On what Kinsley?
Co?
What job I've learned on what?
Co jest? Co?
Like what jobs I've learned over my life?
Co jest?
Like what? Oh my god, you have poop on you! Maya! Maya, you have poop on you! Get the fuck out!
Co się dzieje w ogóle? <laughs> Że kupa się nie odkleiła tam. Jaki niesmaczny się ten odcinek zrobił tak szybko. Okej. Tu League of Legends i...
Mor for helvede.
Co jest?
Du må da ikke gå på stream.
A, no dobra, no Jezu, przechodziła sobie. A to jest jego mama! Czemu sobie jego mama tak casualowo chodziła po chacie ze swoim synem, streamerem i jeszcze potem się tam wychyla? Fy, ty, fy? Pamiętajcie, jeżeli cokolwiek się wydarzy, to zawsze się śmiej się, może ludzie o tym zapomną, tylko nie ja. Na mnie te wszystkie zabiegi psychologiczne nie działają. Może się śmiejesz, a ja widzę smutek w twoich oczach, bo właśnie tysiące ludzi zobaczyło twoją mamę nago. Strasznie mamy dużo kotów w, w, w tych um, filmikach. A. <laughs> I dostała od kota, no właśnie. Bo nie pokazała, kto jest szefem. Wow! Ha! O Jezu, ale dostała mocno! To jest plus osiemnaście, dzieciaczki, to nie oglądamy dalej, uważajcie na koty. Gdzie jest kot? O, tu jesteś. Proszę go pilnować, żeby on tutaj żadnej krzywdy mi nie zrobił, bo jak mi zaatakujesz oko, co tak, teraz taki, taki chill, teraz takie... A to ja wiem, że tymi pazurami, tą łapą mógłbyś mi krzywdę zrobić i mi wydrapać oko, gdybym spał. A tu niechcący streamer spalił dom. Myślisz sobie, na pewno się tak nie zrobił, ale tu się pali, potem tam się pali i potem cały dom się pali. I generalnie nie powinno się śmiać, że komuś się pali, pali dom, ale całe szczęście on, on to ugasza? Nie. Mam nadzieję, że wszystko się stało, do, y, skończyło się dobrze.
Oh god. Oh god. Oh, why? What, are you okay? Grizzy?
<laughs> To było piękne. To za każdym razem ja, kiedy mi nie wychodzi w grze.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Oh shit! Ludzie codziennie umierają, wywracają się z krzeseł. Uważaj i ty. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się on tobie spodobał, to super, ponieważ to była twoja ostatnia szansa na zobaczenie wpadek na live'ach. Do zobaczenia w kolejnych nowych filmach, które będą już niedługo. W sensie poniedziałki, piątki. Mówię tak, jakbym nie planował już nagrywać. Mam nadzieję, że mi się będzie chciało. Jak na razie trzymajcie się. Pa, pa! Hej!